Śląski Klasyk, ponad dwadzieścia osiem tysięcy kibiców na trybunach w Zabrzu w szóstej kolejce P K O Bank Polskiej Ekstraklasy. Górnik mierzy się z G K S-em Katowice. Niesamowita oprawa tego spotkania, a po pierwszym gwizdku przewaga gospodarzy. Pierwsza groźna sytuacja to dziewiętnasta minuta, kiedy do strzału dochodzi Lukas Ambros, ale Dawid Kudła nie daje się zaskoczyć. Doskonała interwencja golkipera Gieksy. Kudła ma sporo pracy, a Górnik coraz bardziej naciera. czterdziesta minuta spotkania. Osman Sow ma piłkę z prawej strony. Sow jest podanie do wchodzącego w pole karne Hellebranda i Patrik Hellebrand pokonuje bramkarza G K S-u Katowice. Po golu Czecha jest jeden do zera dla Górnika Zabrze. Popatrzmy raz jeszcze, Sow ma asystę, a Hellebrand zmieścił tutaj piłkę gdzieś między obrońcami Gieksy oraz słupkiem. Do przerwy Zabrzanie jak najbardziej zasłużenie prowadzą jeden do zera. W drugiej połowie obraz gry się nie zmienia, wciąż to Górnik ma przewagę. Osman Sow powinien to wykończyć lepiej, dogrywał Erik Janża. A Sow tylko e, może żałować, że nie zamienił tego na drugiego gola. Kolejna akcja Górnika, który nie schodzi z połowy Gieksy. Jest Janża do Ambrosa, ten idealnie prosto na głowę Sondre Lisetha i dwa do zera. Na centymetr dośrodkowywał Lukas Ambros, notując asystę i radując kibiców Górnika Zabrze. Ładna to była akcja. Dostał piłkę Janża, cofnął do Ambrosa, no a ten posłał piłkę dokładnie na główkę Lisetha. dwa do zera. Gieksa totalnie bezradna, bez ciekawych i groźnych sytuacji podbramkowych, natomiast gospodarze nie mają dość. Jeszcze raz Erik Janża, znowu wycofanie i znowu Osman Sow minimalnie nad poprzeczką. No, Sow w tym meczu bardzo aktywny, ale powinien przynajmniej jedną akcję skończyć golem. Marten Kuusk do Dawida Kudły i co tu się stało? Kuriozalna sytuacja, gol samobójczy. Nie mogą uwierzyć w to, co się właśnie wydarzyło. Piłkarze i kibice Gieksy. Samobójcze trafienie Martena Kuuska. Nie zdążył Kudła do bramki. No nigdy nie podaje się do bramkarza w światło bramki, bo grozi to takimi sytuacjami. trzy do zera dla Górnika Zabrze po samobójczym trafieniu Martena Kuuska.
To już jest knockout, to już jest pogrom, totalna dominacja Górnika, który może jeszcze podwyższyć wynik. Tofik Ismail nieczysto trafił w piłkę i Kudła popisał się dobrą interwencją. osiemdziesiąta siódma minuta meczu, wreszcie jakaś akcja Gieksy. No i może tutaj uda się oddać strzał, spróbuje Kuusk i niewiele zabrakło, żeby przynajmniej trochę zrehabilitował się zawodnik G K S-u. Piłka otarła się od poprzeczki. Ale wciąż bezcelnego strzału na bramkę Górnika Gieksa w drugiej połowie. Jeszcze jedna akcja przyjezdnych i jeszcze raz to niesamowite poprzeczka, a właściwie spojenie słupka z poprzeczką po uderzeniu Konrada Gruszkowskiego. No ale Gieksa nawet jednego honorowego gola w tym meczu nie strzeliła. Górnik Zabrze pewnie wysoko, zasłużenie wygrywa z G K S-em Katowice trzy do zera, a więc śląski klasyk zdecydowanie dla Zabrzan. To oznacza, że Górnik awansuje na drugie miejsce w tabeli, natomiast Gieksa jest w tym momencie na pozycji szesnastej, czyli w strefie spadkowej. Górnik Zabrze, G K S Katowice trzy zero.
Subskrybuj, bądź na bieżąco i nie przegap najważniejszych momentów sezonu.